Szczęść Boże, witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie i świątecznie z Chamuka. Życzę Wam, aby te święta, choć tak całkiem inne, przyniosły wielkie owoce zmartwychwstania Pana Jezusa, aby one tym bardziej były pomnożone i obfite. Jak na przykład jedność duchowa, która zawsze nas przez te święta łączyła z Wami w tym trudnym czasie epidemii koronawirusa. Kochani, no a co w tym czasie w Chamuka? No, trzeba było odesłać do domu większość pracowników, zostało tylko czterech, którzy są właściwie więźniami tego placu budowy na ten czas. Nie mogą się poruszać nigdzie na zewnątrz dla bezpieczeństwa. Ale prace się posuwają. W tej chwili kontynuujemy montowanie konstrukcji dachowej. Robi się te, te spawanie tych elementów i, i właściwie jest to już prawie na, na ukończeniu. No niestety prace troszkę spowolniały, także z tego względu, że szczupleją nasze zasoby finansowe. Także, kochani, jeżeli nadal nas wspieracie, to dziękuję Wam podwójnie i tysiąckrotnie za, za wszelką pomoc, której nam w tym trudnym czasie udzielacie. Kochani, pragnę Was z całego serca pozdrowić i podziękować i zapewnić Was o naszej szczególnej pamięci i modlitwie w tym czasie. Szczęść Wam Boże!